Będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie, kochani, 16 grudnia w sobotę. Dzisiaj usłyszymy fragment z Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział 17, wersety od 10 do 13. Posłuchajmy. Talmidim pytali go: czemu więc nauczyciele Tory mówią, że Eliahu musi przyjść najpierw? Odpowiedział: z jednej strony Eliahu nadejdzie i wszystko naprawi, ale z drugiej strony powiadam wam, że Eliahu już przyszedł, a ludzie go nie poznali, ale zrobili z nim, co im się podobało. Tak samo i Syn Człowieczy dozna wkrótce cierpień z ich rąk. Wtedy Talmidim zrozumieli, że mówi do nich o Johananie Zanurzycielu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, wiemy, że to, co Pan Jezus tutaj przepowiedział o sobie, że wkrótce Syn Człowieczy dozna cierpień z ich rąk, to, co Pan Jezus powiedział o Janie Chrzcicielu, wypełniło się, męczeńska śmierć. To wszystko się wydarzyło i to nie były takie jedne z tych zwycięskich kart historii zbawienia. Wręcz odwrotnie. Ludzie, Pan Jezus powiedział, powiadam wam, że ludzie go nie poznali, ale zrobili z nim to, co im się podobało i zamordowali go. Zrobili z nim to, co im się podobało. Moi kochani, można poznać albo nie poznać prawdę. Można ją na tym świecie rozpoznać i można tak chodzić, że ze wszystkich sił nie chce jej się rozpoznać. Chyba Chesterton powiedział kiedyś, że ludzie dzielą się na tych, którzy boją się Boga zgubić i tych, którzy boją się Go znaleźć. Ludzie dzielą się na tych, którzy boją się Boga zgubić i tych, co boją się Go znaleźć. Ciekawe to jest, że Pan Jezus mówi właśnie, że nie poznali, nie dość, że nie poznali, ale zrobili z Nim, co im się podobało. Żyjemy też w takim świecie, zresztą zawsze tak było, ale nieraz wokół nas było więcej tych, którzy poznali Boga, poznawali Jego naukę, poznawali też proroków. Obecnie trudno powiedzieć, czy jest więcej takich, którzy nie poznają Boga, nie chcą Go poznać i robią z Nim to, co im się podoba. Ale jedno jest pewne, musimy tego być świadomi, że taki był i jest świat, że są ci, co go nie chcą znaleźć i robią wszystko, żeby go wyrzucić, żeby Żeby inni nawet doznawali cierpień z ich rąk ze względu właśnie na to, na dobrą nowinę, na Królestwo Boże, na to, co głoszą, bo zarówno Eliahu, jak i wszyscy inni prorocy, tutaj włącznie z Janem Chrzcicielem, głosili bliskość nadchodzenia Królestwa Bożego. Dlatego mówili: nawracajcie się, zmieniajcie myślenie. To mówił właśnie zarówno Eliasz, jak i Jan Chrzciciel. I tak samo dzisiaj wielu mówi: nawracajcie się, zmieniajcie myślenie. Mówimy o tym na różnych rekolekcjach, mówimy o tym tu w internecie, mówimy o tym podczas modlitwy, mówimy o tym na katechezie, mówimy o tym na różnych rozmowach z ludźmi, gdy się spotykamy. Zmień się, dziecko, mówi matka do swojego syna, zmień się, nie idź tą drogą, nie rób tego. Cały czas mówimy o tym nawróceniu. I są ci, którzy tego nie rozpoznają i zrobią z prorokami, tymi, którzy nie, że mają jakieś wizje prorockie, ale tymi, którzy przepowiadają Słowo Boże. Wszyscy, którzy przepowiadają Słowo Boże, są prorokami, bo zapowiadają przyjście Królestwa Bożego, zapowiadają przyjście Sądu Bożego, zapowiadają przyjście końca świata. Więc matka, ojciec i wszyscy, którzy głoszą Królestwo Boże, są w pewnym sensie prorokami. I dlatego zrobią z nimi, co im się będzie podobało. To pokolenie przewrotne, to pokolenie, o którym też wczoraj Jezus mówił, że przygrywaliśmy, a wyście nie tańczyli, biadaliśmy, zawodziliśmy, wyście nie płakali. Że to pokolenie, to właśnie to przewrotne, zrobi z tymi prorokami, co im się będzie podobało. Ale kochani, czy to znaczy, czy to jest porażka? Absolutnie nie. Pan Jezus, zapowiadając to, że to pokolenie, on jakby dozna wkrótce wiele cierpień z ich rąk, zapowiadał tak naprawdę zwycięstwo. Zapowiadał zwycięstwo, co nie znaczy, że przed tym zwycięstwem, przed triumfem była taka, przynajmniej dla oczu, dla gołego oka, była porażka, krzyż i cierpienie. Śmierć Jana Chrzciciela była w pewnym sensie porażką. Ci ludzie, którzy się bawili zarówno na dworze u Heroda, jak i ci, którzy byli na Golgocie, mogli powiedzieć, no i co im z tego przyszło? Co im z tego przyszło, że głosili, głosili i proszę jak skończyli. No właśnie w tym przypadku kończy się inaczej. W przypadku Jezusa i tych wszystkich, którzy Jezusowi ufają, ci kończą inaczej. Kończą zawsze palmą zwycięstwa. Tylko że takiego zwycięstwa prawdziwego, a nie takiego pozornego, jakby chciał ten świat, to pokolenie czy ludzie niewierzący.
Jest jeszcze jedno to coś tutaj takiego, co warto byłoby tutaj podkreślić, to to, że oni schodzą z góry Tabor. Oni tam widzieli Eliasza, Mojżesza, oni tam widzieli. Więc dlatego tak jakby pytają teraz Jezusa właśnie o Eliasza. I druga rzecz właśnie to jest to, że pytają Jezusa. Nie wszystko może rozumieją, tu już nie ma więcej pytań. Może oni wszystkiego nie rozumieją, ale pytają Jezusa. To też dla nas taka lekcja. Pytajmy też Jezusa, czego nie rozumiemy, co jest dla nas trudne. Pytajmy też Pana Jezusa. No i czekajmy na odpowiedź cierpliwie. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Bardzo wam dziękuję za ten dzisiejszy czas, za tą Ewangelię. Życzę wam dobrego, pięknego, błogosławionego dnia i do zobaczenia jutro, jeśli Bóg da, z Panem Bogiem.